Chromowy. Jakim ja jestem i czy jesteś ciepły? Nie mam dziewczyny. Kim ja jestem? Montażystą, grafikiem Tony'ego, no i kolegą. I teraz występuję czasem na jego streamach. Za dużo powiedziane? <laughs> Zdycha mnie. Może tak, no.
A co się dzieje?
<laughs> Powiedziałem, że jestem twoim kolegą, a książę Calvin powiedział, że też, że za dużo powiedziane.
<laughs> Nie, nie, kolega tak, jak najbardziej.
Stresuję się przed taką widownią.
Nie przyjaciel, bo przyjaciel to jest duże słowo.
No tak, no tak.
Ja nie mam dużo też przyjaciół, ale jeżeli mam takich oddanych od dzieciństwa.
Nie, ja już się przestałem stresować szczerze przed taką widownią. Nie. To tak nie widać. Jednak widzę, że tutaj 400 osób mnie ogląda, ale tak nie wiem, przyzwyczaiłem się teraz. Ale zajebiście. Ej, pozdrów nową sól. Pozdrawiam nową sól. Może kiedyś będę jak przyjaciel.
Dobra, widownia, pakujemy żarcie do torby. Rzeczy są spakowane tam. Także, poczekaj, wiesz co zrobimy? Zrobimy tak, żeby to też trochę jeszcze bardziej mnie było widać, jak tu będę to robił.
A może weź to po prostu ten, żeby było Dobra.
Nie, jest git, jest git, jest git. Tak, jest git, dobra.
Ja awansowałem z montażu na wizję.
Co na wizję?
Że awansowałem z montażu na wizję, tutaj że siedzę.
Normalnie. Tak było.
A pyta się Tony'ego, kiedy będę na poziomie przyjaciela, Czaki się pyta.
Czaki? No nie, no ja przyjaciół to tak parę lat znajomości bliskiej.
No tak.
No jakieś dobre wspólne takie bardzo momenty, jakieś takie odpołowy akcji i tak dalej, to są przyjaciele. Nie, nie, ja nie wiem, czy ja bym mógł powiedzieć o kimś, że jest moim przyjacielem, jak go nie poznałem w życiu realnym.
Nie chuj.
Ja jestem takim typem osoby, że nie wiem, ciężko by mi to przyszło powiedzieć, że ktoś jest moim przyjacielem, znając go tylko z internetu. Podasz butlę wody?
S'il vous plaît.
S'il vous plaît, danke schön. Cała paka kurwa prowiantu widownia, let's go!
Nie tak się mówi? Tak się mówi.
Jak się mówi? Co się mówi?
Mówi się s'il te plaît.
S'il vous plaît.
S'il
Nie, nie wiem jak się mówi. A co mówią, że się źle mówi? Chuja się, wy się chuja znacie po prostu, a nie się źle mówi. Się chuja znacie, taka prawda widowniu. Taka prawda. Ali się urodził we Francji, więc zamknąć mordę.
<laughs> Ile mam lat? 18, czekajcie tylko. Dobra, czyli może tylko ochroniarz z bloku zadzwonić. Dobra. Ale ty z nimi tak, jadę. Bo wiecie, ja też mieszkam bardzo blisko tego miejsca. Więc no. Więc tak. To jak do nie znam. Kurwa, ale co? To będziesz przyjaciel? Będziesz się poważny. Dobra. Możesz zawsze napisać, jeśli chcesz.
Też.
Zrobimy test ostrych chipsów, widownia.
Jak piwka ma? Chyba Kamil ma.
Weź w prawo trochę.
Kamil się nazywa piwka.
Kamil, Kamil.
No. Bo ja mam na drugi Kamil w ogóle, więc tak zapamiętałem, no.
Tak? Dobra, widownio.
Też rozkminiałem, jak się nazywa ten, Leon. Myślałem, że Kuba na początku, bo mi tak.
Chipsy. Cheese and cayenne. Niby największa ostrość. Kurwa, patrz, pachną. Ej, ładnie pachną, ale ostro pachną.
Ali Dashi. No to może, jeżeli ktoś chce, to może podać tam z moderatorów.
Wiesz, czym dają? Takimi chipsami nachosami z... Oj, kurwa, sorry.
Jezu.
Nachosami z serem serowym w tych. Nie. Patrz, jaki sfalczony. Czarny.
One już kiedyś były, tylko ten opakowanie się zmieniło.
Nie, oni zmienili to ze smakiem. Ali robi ci dobrze?
Ta.
Mów, co ci się podoba. Dobra, powinno się podłączyć znowu. <clears throat> O Jezu, ale ostre jest.
No co ty gadasz?
No, ostre jest.
Ja właśnie lubię ostre, dla mnie to nie jest.
Nie, fajne.
Ale dobre są.
Dobre są. Mhm. Wicia.
Jakie to są chipsy? O takie.
Lejsy cayenne ostre. Cayenne and cheese. Dzięki za dychę.
Najgorsze jest to, że ja nie mogę zjeść chipsów, bo jestem na redukcji.
Chuj w tą redukcję, ja też zrzucam kurwa wagę już nie wiadomo jak długo. <clears throat> A idzie cały czas w górę.
Ja właśnie muszę przybrać na wadze.
No bez kitu. Nie, wydaje mi się, że ta waga
Hmm?
ona źle pokazała. Niemożliwe, że jesteś lżejszy od Rudej.
Właśnie ja też się zdziwiłem.
No niemożliwe to jest. Ile Ruda może ważyć maksymalnie? Nie wiem, z 55 kilo? Max.
Nie wiem, bo ja mam na przykład tak, że ja potrafię jeść bardzo dużo. Jakąś tu pizzę McDonalda w jednym dniu, ale i tak nie tyję, nie?
Nie wiem, to jest pojebane. Mi tak łatwo przychodzi tycie.
No, no ja właśnie nie mam tak. Zobacz, jak moje ręce ten wyglądają. Znaczy nie chodzi o ten, tylko takie cienkie, no.
Może chude. Mhm.
A ile, nie wiem ile waży. Podobno mniej niż zyskośnie.
Nie, no to jest niemożliwe.
Z 60 możliwe. Czekaj,
Ale masz wzrostu?
1,80 m coś. Mam niedowagę.
Tak?
Mhm. Kiedy taka forma jak ja? Nie wiem, kolega mi powiedział, żebym poszedł na siłownię do niego. Coś porobił.
Chuja tam.
Siema, musiał.
Siłownia ci nic nie da, musisz zacząć wpierdalać, dopiero wtedy chodź na siłownię.
No ale ja wpierdalam.
Chuja była. Zrób badania na tarczycę. Mam tak samo. Ale kto, ja czy Ali?
Ja.
A właśnie od tarczycy się nie tyje?
No co to jest tarczyca tak dokładnie?
No to jest gdzieś tutaj.
Można deda zaliczyć przez to?
Hmm?
Można deda za to zaliczyć przez to? A.
Chyba.
Się tyje właśnie. A no to... Możesz taki podesłać.
Aha, można mieć niedoczynność i nadczynność. To ja mam pewnie nadczynność, a Ali ma niedoczynność, albo na odwrót.
Znaczy u mnie to chyba jest po prostu rodzinne, bo moja mama też tak miała, jak była w moim wieku.
To jest twoja dupa?
Mhm. To ja śpię.
Ładna. Ty, siś.
W Fortnite ją zwyzywałem, tak się poznaliśmy.
Hmm?
No.
To ja z Rudą podobnie, też ją zwyzywałem jej tatę. Znaczy tatę, nie zwyzywałem taty, powiedziałem po prostu, że Ruda siedzi w kącie i ojciec ją napierdala, żeby zarabiała kasę na dom. To nie jest wyzywanie, to jest śmieszny dowcip, a Ruda to wzięła do siebie.
No tak, dla żartu. Serio?
Aha.
No.
Tony ma jednego chipsa na raz, a Ali 10, jednego na 10, to prawda. No, ty kurwa, nie rozumiem ludzi, którzy tak jedzą chipsy.
No nie wiem no.
O, 8 złotych. 8 złotych. Siema Tony.
Graka. 8 złotych. Siema Tony, będziesz grał w Forta na tym live?
Będę grał w Forta na tym live'ie?
Nie wiem, taki, będę pisał do ciebie.
Chyba nie. Chyba że jutro.
No chyba nigdy nie. Ja byłem przed czasem. Dzisiaj.
Gawron nigdy nie jest punktualny, to prawda.
Ja zawsze jestem na przykład. Nie lubię się strasznie spóźniać.
A jak chcesz przytyć, obliczaj sobie 3 koła dziennie.
No takie szejki robić, nie? Podobno to oddaje. Co mają dużo kalorii.
Ale na przykład, słuchajcie, to 3 koła to jest bullshit, bo mi teoretycznie wychodzi, że ja przy swoim wzroście, przy swojej wadze, 3 koła dla mnie to jest optymalnie, żeby nie tyć. Ja nie wiem jakim cudem, ale ja kurwa, no nie ma szans, że ja wpierdalam 3 koła dziennie, no nie ma po prostu.
No nie.
Czasem jem po 1500 kalorii i mi to wystarczy. Czasem sobie zjem maka i zjem z 4 koła. Ale ciężko, no.
Kacpra Błońskiego. W ogóle Tony jest prawie, że sąsiadem Kacpra.
Tak?
No. Jak szliśmy ten z Carrefoura, to tam takie bloki białe tam mieszka.
Które kurwa bloki?
No trzeba przejść przez tą kładkę, nie? I przez drugą jeszcze.
A, dobra, wiem. Tak, on tam mieszka?
No.
Okej, no to nie wiedziałem, fajnie. Błoński, kurwa! Chcę walki na Fame MMA! Rewanż za Dubiela! Nie no, nie, spoko. No to nie wiedziałem, skąd ty takie rzeczy wiesz?
No nie wiem, ja jestem jakimś stalkerem jebanym, no zobaczyłem na Instastory, poznaję te bloki po prostu.
Tak?
No one są nowe.
No to, no.
A czy on też często jak z blokiem nagrywał filmy, to przy tamtej galerii. Często tak były promenady.
To są, jak wyjdziesz tutaj, to chyba nawet je widać.
Tamte.
No tak, takie białe i to jest pomarańczowym ten.
Okej, to wiem, które. Ta, no to one są nowe w miarę. Dobra, idę zobaczyć, czy...
Widzicie?
Ale kurwa.
Ja nawet wiem, gdzie ma ten, gdzie mieszka Jay Dobrowski i biuro ma Abstra. Albo miało, już nie wiem, czy on.
Jay Dąbrowski?
No?
Przecież on nie mieszka w Warszawie.
Co ty gadasz? Naprawdę.
Mieszka?
No, mogę ci nawet to udowodnić.
A no tak, on w sumie tam pojechał tylko robić content.
Jest. Ali pewnie adres Tony'ego też ma. Nie, akurat nie.
Mamuj, bo mu dałem. <laughs>
Znaczy ja wiem, że po prostu Tony mieszka obok mnie blisko, bo w galerii Promenada bywałeś, a to jest bardzo blisko mnie.
No. No.
No bo naprawdę, no.
No ale tak, no jak kiedyś jak mieszkałem tam pod Wawrem, no to się zawsze chodzi do galerii Promenada, bo ona jest najbliższa.
Słynna galeria. No i fajnie, bo w kino jest, nie? Ale Stalker?
No jest, jest.
Jest tak, że ja cały czas siedzę 24 na 7 i patrzę, gdzie jakiś streamer, youtuber mieszka.
Dobra, a wiesz, gdzie mieszka Kruszwil? Bo on też gdzieś tutaj.
To nie. Znaczy na pewno nie po tej stronie Wisły, mi się wydaje, że po drugiej, bo tam dużo takich youtuberów, Stu mieszka i ten. W tamtej ulicy.
Stewart też tam mieszka?
Znaczy mi się wydaje, no on mieszka w podobnym mieszkaniu chyba.
Ja pierdolę.
No nie wiem, no ja po prostu lubię siedzieć na ten, lubię oglądać youtuberów i sprawdzać.
Ali Stalker, kurwa, bójcie się go, nie? Bójcie się go. Jak był ten pan Zigzag, nie kurwa, pan Dyskorolka. O, on chyba jakoś tak coś szukał, czegoś takiego, tak mi się wydaje, pamiętam coś takiego.
Ja na przykład, nie wiem, pierwsze zdjęcie, jakie miałem z youtuberem, to Jay Dobrowski, się popłakałem wtedy.
Tak?
Naprawdę, no.
Ze szczęścia czy ze strachu?
Ze szczęścia, z takim grzybkiem byłem na tym zdjęciu.
A ile miałeś lat?
Nie wiem, z 12, 10, nie wiem, dzieciakiem byłem.
To fajno.
To <laughs> deskorolki.
Syn deskorolki, może tak być. To taki chłop, co stalkuje. Ile miałeś lat, jak spotkałeś Jaya? No miałeś z 15-16, bo on nie jest, on jest nowy w miarę na YouTubie.
No to nie. Nie, znaczy ja miałem mniej. Mniej miałem.
Tak?
No miałem z, no nie, to takie, no bo wiecie, jak spotka ten, to jak na przykład
A on jest nasz rocznik.
Jay Dobrowski?
No, z 03 albo 02.
Przecież on jest ojcem. On ma dwójkę dzieci.
A Jay Dąbrowski, a ja Borkowski kurwa słyszałem. Jay Borkowski, ja myślałem, że...
A kto to jest Borkowski?
No Jakub Kuba Borkowski. Ten, którego spotkaliśmy w Niuansie.
A, Gucci, nie! O, siema Gerber!
Ja myślałem, że o tego ci chodzi.
Siema. Ty, ja też wiem, gdzie ty mieszkasz.
A kto jest Gerber?
To jest mój kolega z Discorda.
Ja pierdolę, on wszystkich kurwa stalkuje, pojebane.
Poznaliśmy się na PlayStation 4 w Minecrafcie.
Tak?
No, śmiesznie, bo on w Belgii mieszka, albo nie powiem w jakim mieście, bo jeszcze się obrazi.
Ja pierdolę, Ali kurwa jaki stalker.
Czekaj, bo w ogóle będziemy blisko obok tego Jaya w ogóle.
A Szopa namierzyłeś? Właśnie, dobre pytanie.
Jakiego
Ten, co był z nami w Niuansie, ten taki w zielonym dresie. Mówimy na niego Shop.
Ten co dawał też szlugi?
On się chyba tak... Nie, możliwe, taki w żonobice białej.
Ten co jest fotografem?
No.
To ja nie. Stalker i chuj.
Dobra, idę sprawdzić, co Gawron napisał, bo miałem kurwa iść, a ja tak wracam, bo Ali mówi ciekawe rzeczy.
O.
A się kochają.
Jaki stalker. Ja się... Czekaj, co?
Teraz się uczę, spoko.
Yo, Ali.
Się.
Co tam?
Uśmiech, zajebiście jest. Bo mówią wszyscy, że jestem stalkerem, bo wiem, gdzie jaki youtuber mieszka.
A wiesz?
No wiem, no na przykład, a gdzie ja mieszkam? Ty? W Szczecinie.
Kto?
Czaki.
A ja gdzie mieszkam?
Ty tu gdzieś. Tu obok.
No nie wiesz dokładnie gdzie.
No nie, nie wiem.
Nie wiesz?
Nie, nie wiem.
Naprawdę?
No gdzieś obok pewnie.
O, no tak, obok, obok. A ulica?
Jesteś pewna, że to jest dobre?
A ulica? No nie wiem, nie wiem. A gdzie mieszka Jacob, to ta jego epika? Nie, nie, nie wiem, ja nie oglądam Jacoba.
Siema! To twoja dziewczyna nie.
Czego nie oglądasz?
Jacoba.
Nie.
Siema, Chucky.
Ale że Łucji nie wystalkowałem. Znaczy wiem, że... Znaczy wystalkowałem tylko, że mamy dwóch wspólnych znajomych.
Ale Łucja tutaj blisko mieszka. 50 metrów stąd, może ze 100.
No tak. No tutaj się dużo osób tak wspólnie zna w sumie. Nie, po prostu sprawdziłem, bo jako, że jesteśmy w sumie znajomymi z od Tony'ego, to chciałem zaobserwować po prostu konto. <laughs> Ta, jasne. Co ty gadasz, Chucky? Nieprawda.
Nie idę z wami, w sensie nie idę z nim, bo bym się chyba obsrała. Nie no, w sensie ja byłam w opuszczonym psychiatryku. Było śmieszne. Śmiesznie.
Ja byłem w jakimś chyba hotelu w Gdańsku.
Macie to już specjalny tunel do pokoju?
Gdzieś w Orłowie.
Nie, no co.